Witam serdecznie. Ja nazywam się Kacper Witt i mam przyjemność zaprosić Państwa na nowy odcinek naszego programu. Zaczynamy Ekspres Międzychodzki. Wczoraj odbył się Dzień Sportów Wodnych na Jeziorze Bielskim. Zapraszam na relację Olgi oraz Ani.
Wczoraj na Jeziorze Bielskim odbył się Dzień Sportów Wodnych, gdzie mieszkańcy, głównie Bielska i Międzychodu, mogli wziąć udział w zawodach bądź po prostu wypocząć nad wodą. Na uczestników czekały różne atrakcje. Maraton pływacki, zawody kajakowe, przejazd tak zwanym bananem i motorówką, pokaz O S P oraz ognisko. Sołtys Bielska, Wojciech Szychowiak, opowiedział nam o organizacji tej imprezy.
Pomysł zrodził się od w zasadzie pana Pawła Piepióry, który zajmuje się między innymi żeglarstwem i stąd wspólnieśmy tutaj jakby to podjęli taką inicjatywę organizowania sportów wodnych, czyli zawodów kajakowych. Doszło do tego pływanie dzieci, pływanie starszych. To znaczy my, my planujemy raz w roku, ale cyklicznie, co roku.
Jak podobało się uczestnikom?
Tak, chętnie biorę udział w tego typu wydarzeniach. Lubię wodę i lubię pływanie ogólnie. Tak, właśnie płynąłem na dwieście metrów, zająłem piąte miejsce i teraz będę jeszcze płynąć kajakami.
Właśnie ja lubię właśnie takie rzeczy, ponieważ dużo się dzieje, mamy dużo zajęć i nie ma nigdy takiego momentu, że się nudzimy. Mam zamiar popłynąć na bananie i jeszcze chcę płynąć w wyścigach na kajakach.
Tak, bardzo miło spędzamy czas. Jest pomimo pogody, jaka jest, możemy na świeżym powietrzu poodpoczywać, popływać. Także atrakcyjnie <laughs> wygląda.
Jak widać, na imprezę przybyło wiele osób w bardzo różnym wieku. Czekamy na więcej takich inicjatyw. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Ania i Olga.
W mijającym tygodniu z naszą kamerą wybraliśmy się na spotkanie burmistrza Międzychodu z mieszkańcami. Zapraszam na materiał.
trzydziestego czerwca w Centrum Animacji Kultury w Międzychodzie odbyło się spotkanie z burmistrzem Krzysztofem Wolnym, na którym podsumował on miniony rok i przedstawił plany na kolejne miesiące. Zostały poruszone między innymi temat budowy obwodnicy Łowynia oraz rewitalizacji plaży w Mierzynie. Na spotkanie przybyło kilkanaście osób. W związku z tym burmistrz zdołał odpowiedzieć na wszystkie pytania obecnych. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Nicole, Krzychu i Kuba.
W piątek w naszym mieście miała miejsce kolejna już zbiórka krwi. Zapraszam na relację Oliwii i Nicole.
W piątek trzydziestego czerwca o godzinie dziewiątej przy markecie Intermarché rozpoczęła się dziesiąta edycja kampanii Zbieramy krew dla Polski. Zebrana krew ma zostać przekazana do okręgowych szpitali.
Krew może oddać osoba pełnoletnia, która waży minimum pięćdziesiąt kilogramów, jest zdrowa i nie ma żadnych przeciwwskazań. To znaczy nie bierze leków, nie choruje przewlekle na przykład na serce, na tarczycę, na inne choroby takie stałe, ale też, która nie wyjechała, na przykład wyjechała na wycieczkę do ciepłych krajów, czyli do Afryki, do Azji, to te osoby czasowo są wyłączone z oddawania krwi.
Oprócz zbiórki krwi prowadzony był również instruktaż z pierwszej pomocy prowadzony przez strażaków. Akcję wspierali harcerze.
Jesteśmy dzisiaj tutaj jako wolontariusze i pomagamy przy tym wydarzeniu.
Czy jest planowana kolejna taka akcja?
Następna będzie dwudziestego szóstego sierpnia podczas dziesiątki międzychodzkiej. Taki sam autobus będzie stał na stanicy również od godziny dziesiątej do piętnastej.
Dla Ekspresu Międzychodzkiego Oliwia i Nicole.
Postanowiliśmy zapytać mieszkańców naszego miasta, jak zamierzają spędzić wakacje. Zapraszam.
Na wakacje nie wyjeżdżam nigdzie, ponieważ spędzam wakacje w Międzychodzie, tu gdzie mieszkam. I na razie nie, na, na razie nie myślę o tym, żeby gdzieś wyjechać.
Puszczy Notecki, proszę Państwa.
Dlaczego akurat tam?
No bo tam jest warunki dobre do ro- jazdy rowerem, ścieżki rowerowe są ładne i dużo atrakcji jest, zwierzaki rozmaite i jak to mówią, za... dla młodych ludzi jest dużo zabytków takich, co nie znacie jeszcze, nie?
Wakacje zamierzam spędzić w Międzychodzie, ale planuję też wyjazd nad morze.
Za granicę czy raczej w Polsce?
Raczej w Polsce.
Nad morzem sobie.
Ale w Polsce czy na wyjeździe?
Samolotów się boję, to nie pojadę na wyjazd. W Polsce! W Mrzeżynie, o!
No, zamierzam spędzić je w Polsce, ponieważ mam małą córeczkę i za bardzo nie mamy gdzie jej zostawić, żeby móc wyjechać gdzieś w ciepłe kraje czy za granicę. No akurat pochodzę z nadmorza, z Kołobrzegu, mam tam rodziców i na pewno do nich wyjadę.
Zamierzam je spędzić w, w czasie takim po prostu dobrym i fajnym, zwyczajnym w wodzie też.
Na razie pracujemy, a w sierpniu będziemy mieli wolne urlopy. Przyjechał wnuczek do dziadka No i potem w sierpniu pojedziemy na Mazury. Tam, gdzie moja żona pochodzi. Mikołajki, Mrągowo, Orzysz, Pisz. I ten mały tam nie był, to go zwiedzi trochę.
Czyli za granicę się pan nie wybiera?
Nie, za granicą mnie nie interesuje. Polska jest bardzo piękna, tylko trzeba zwiedzać, zobaczyć. Się mówi, że za granicą jest najpiękniej. Nie, nieprawda. Są takie zakątki piękne w świecie i w Polsce, że to aż się lasuje, nie? To taki Międzychód malutki, miasteczko, jakie ładne, nie? No. A wszyscy jadą za granicę. Po co? A Polski nie znają. Taka prawda.
Na dziś to już wszystko. W imieniu swoim, jak i całej naszej załogi serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny, osiemnasty już odcinek Ekspresu za tydzień w niedzielę o godzinie siedemnastej. Dodatkowo, jakoś w środku tygodnia zapraszam Państwa na kulturalne i sportowe podsumowanie miesiąca. Do zobaczenia!